Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Wspaniałej, wspaniałej środy Wam dzisiaj życzę. Słuchajcie, dzisiaj ja już widzę, że jest coraz cieplej na dworzu, ale nieważne. Jest cykl, w którym jesteśmy. Jestem podekscytowana tym dniem i już mamy kartę. Cierpliwość, proszę bardzo. Proszę bardzo, jak dzisiaj jesteśmy cierpliwi. Wiecie co? Ta karta wyszła tam kiedyś, kiedyś, kiedyś i pamiętam, jadę samochodem i coś tam się oczywiście stało i od razu wróciłam do tej energii cierpliwości. Wiem, ja i wiem, że dzisiaj jest ta cierpliwość. Nie ma potrzeby się denerwować, nie ma potrzeby tutaj, wiecie, cokolwiek. Jest ta energia? Jest. Ja się z nią łączę. Z tą energią cierpliwości do siebie, do innych ludzi, do tego, co się dzieje, co się wydarzyło. Do tego, że powoli, a może i szybciej nawet, dążę do swojego celu. To tylko zależy ode mnie. Akceptuję, że to, że wszystko się dzieje w tym czasie, w jakim powinno. Czym bardziej staję się gotowa, żeby być gotowa, żeby być gotowa, osiągnąć ten mój cel, zrobić z tym, co ja tak naprawdę chcę, bo to my blokujemy. Ten czas jest dla nas, to my blokujemy i ja też bardzo dużo razy to blokowałam, no. Patrząc na to, nie wychodząc do świata, nie widząc tych możliwości, siedzenie w tym naszym takim wyobrażonym cierpieniu. Mamy klucz, żeby otworzyć, żeby wyjść z tego, co sobie kiedyś narzuciliśmy, co może ktoś nam kiedyś narzucił, co kiedyś uwierzyliśmy, co się stało. Nie jesteśmy, zamykamy się i dlatego to się nie dzieje. Też możemy mieć cierpliwość do procesu i do tego, do samych siebie, ale co nam w tym pomoże?
Mała transformacja. Może nauczyć się coś nowego, albo, bo często jest tak, że my już wiemy bardzo dużo, ale to bardzo, bardzo dużo. Robimy kursy, doszkalamy się, douczamy się i co? I myślimy, że ciągle jesteśmy niewystarczająco dobrzy, albo gdzieś znaleźliśmy, o ja jeszcze to potrzebuję się dowiedzieć, albo tamto potrzebuję się dowiedzieć. Więc jest implementacja, wdrażanie tego w życie, co już wiemy. Nie tylko, że my to wiemy i my to wiemy, ale co my z tym robimy, co już wiemy. Jak możemy siebie przetransformować o 1% dzisiaj, żeby to, co wiemy, zaimplementować w życiu? To jest dzisiaj takie pytanie. Jak możemy przetransformować siebie, żeby z tej energii zamknięcia otworzyć te drzwi? Wziąć ten klucz jest tutaj, kochani, kluczyk jest tutaj. Tu są te drzwi, a my co, siedzimy i płaczemy. Nie, wyjść do świata. To może być nasze wyzwanie oczywiście, bo jeżeli jesteśmy w takiej energii, ale jak możemy ten nawyk zamienić? Co możemy zrobić, żeby w danym aspekcie naszego życia zwiększyć naszą pewność siebie? Dokładnie, to taki pewność siebie. Jak możemy zawalczyć o siebie? Bo my jesteśmy zwycięzcami. Ale czy my sobie na to pozwalamy? Czy my sobie na to pozwalamy, żeby iść i to osiągnąć? Żeby to, co już wiemy, bo to już mamy w głowie, my jesteśmy tą chodzącą encyklopedią, ale jak to wprowadzić w życie? Żeby działać. Żeby mieć którego wilka karmimy. Nie walczyć ze sobą, tylko walczyć o siebie. To jest to. A tu już mamy jaki, mamy dzisiaj sowę ze zwierząt i księżyc. No księżyc idzie do nowiu, nie? Dzisiaj wyszłam rano, jeszcze było ciemno i taki widzę. Rogalik, wyobraźnia, percepcja. Jaka jest nasza percepcja? Co jest przed nami ukryte? Co my ukrywamy przed sobą? Czego tutaj nie widzimy, że ten kluczyk jest i możemy wyjść. Jak musimy zmienić naszą percepcję, żebyśmy mogli otworzyć te drzwi i wyjść do tego świata? Jak musimy zmienić naszą percepcję, żebyśmy mogli to, co już wiemy, wdrążyć w życie. I żeby mieć, wiecie co, tutaj też właśnie tą cierpliwość do siebie, bo czasami będziemy siebie blokować.
Naprawdę. To jest to, że będziemy siebie blokować. Więc nawet jeżeli coś próbujemy, ale nam trochę nie wychodzi, mieć tą cierpliwość. Spróbujemy jeszcze raz, jeszcze raz. Jak Edison i nie jego 10 tysięcy porażek, tylko 10 tysięcy kroków. Ta aplikacja na telefon 10 tysięcy kroków to powinno być, wiecie, to po prostu 10 tysięcy tych naszych kroków do zdobycia naszego celu, nie tylko do chodzenia. Gdybyśmy tak dokładnie każdy krok, każdy krok tak traktowali, to by było pięknie. Odkrywanie. Wsłuchaj się w swoje życie. Właściwa ścieżka ukaże się sama. Też bardzo ładnie do tej energii cierpliwości, nie? Żeby się wsłuchać, zatrzymać na chwilę, może odpocząć właśnie. Już z tą energią, którą mamy, już z tą energią, w której jesteśmy. Życzę Wam, kochani, naprawdę dużo cierpliwości i do siebie, i do innych, i do procesu, jaki się zadziewa, i cokolwiek się dzisiaj wydarzy, albo będziecie w takiej już energii, wiecie, jakiego pobudzenia, <laughs> nie wiem, to przypomnijcie to sobie. Weźcie kilka głębokich oddechów, dajcie sobie tą chwilę, dajcie chwilę innym. Pomyślcie, że to jest proces, żeby przejść, to Wam pokazuje, co możecie zrobić, co możecie zmienić. I oczywiście życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję.